W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Matko Boża Bolesna, klękam przed Tobą w wyjątkowy dla Kościoła katolickiego dzień, w którym wspominamy mękę i śmierć Twojego Syna na krzyżu. Pragnę w każdy piątek być przy Tobie, dzielić z Tobą cierpienie, mówić Ci, że ja też czuwam pod krzyżem. Pamiętam i wierzę. Matko, wiem, że ja również przyczyniłam się do Twych łez. Ja również jestem odpowiedzialna za to, że Twoje serce pękło na milion kawałeczków. To ja codziennie krzyżuję Pana Jezusa swoimi grzechami i złymi wyborami. Teraz biję się za to w piersi, błagając o Twoje wybaczenie. Matko Boska Bolesna, jestem tak wielkim grzesznikiem. Bardzo staram się poprawić, ale nie zawsze mi to wychodzi. Wybacz, że ciągle zawodzę Ciebie i Twojego Syna. Dziś pod krzyżem składam cały mój życiowy ból. Oddaję wszystko, co było dla mnie trudne w tym tygodniu. Postaram się z większą pokorą nieść swój krzyż, wzorując się na ofierze Chrystusa, pamiętając, że On może uświęcić moje cierpienie, wykorzystując je do wyższych celów. Maryjo, zanieś moje życiowe bóle do nieba. Przedstaw je swojemu Synowi. Niech będą one ofiarą przebłagalną za wszystkich największych grzeszników na tej ziemi, za wszystkich tych, którzy zadają ból swoim bliźnim, wywołują wojny, którzy niszczą dzieło stworzenia Pana Boga. Przepraszam Cię za moje grzechy i wszystkie grzechy tego świata. Trwam przy Tobie, wybieram Ciebie, a nie mój grzech. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!